Kolejny wątek jest to wiadomość od widza, który ogląda mnie tutaj właśnie na TikToku. Oczywiście ten film powędruje jak zawsze na kanał Niemiły Facet. I teraz ta osoba opisała mi swoją historię. Oczywiście tu nie podaję dokładnych danych tej osoby, wszystko jest anonimowe. I teraz ta osoba napisała, że ma fajne życie, jest to oczywiście mężczyzna, ale ma fajne życie, podróżuje, ale jest pewną kobietą, która jakby czuje, że ona wywiera na nim presję. Ale teraz ten mężczyzna mówi, że niby to wszystko ładnie wszystko wygląda, ale jednak on odczuwa pustkę. No i teraz, z tego co mi opisał, to wynika, że bardzo często robi pewne rzeczy wbrew sobie, po to, żeby zadowolić właśnie tą kobietę. I teraz, oczywiście, jeżeli jesteśmy w relacji, to bardzo ważne, aby znaleźć ten złoty środek, aby chodzić na kompromisy. Ale jeżeli czujesz, że, i to tak robi wielu mężczyzn, wiem, bo po prostu piszą do mnie, nie tylko ta osoba, ale inne osoby mówią mi, że po prostu odczuwają pustkę. Pomimo to, że to wszystko na zewnątrz wygląda fajnie, ale odczuwają pustkę. Dlaczego? Dlatego zapamiętaj, jeżeli żyjesz wbrew sobie, jeżeli żyjesz po to, aby zadowalać swoją partnerkę swoim kosztem, to zawsze będziesz odczuwał pustkę. Zawsze będziesz czuł się człowiekiem niespełnionym. Bo na przykład chcesz wykonać pewien ruch, chcesz na przykład zainwestować w biznes i czujesz to, że to jest twoja droga. Ale nagle może twoja partnerka mówi ci, że to może nie jest odpowiedni moment, może, że poczekaj. No właśnie, i ty czekasz, a później czujesz pustkę. Czujesz, bo był ten moment i tego nie zrobiłeś. Kolejna sprawa. Chcesz na przykład się odchudzić. Chcesz schudnąć, no ale słyszysz, że po co marnować pieniądze na dietę, trenera, wyrzeczenia, wiadomo, czas. No i tego nie robisz, później się gorzej czujesz. Osoba, z którą jesteśmy, powinna nas w jakimś stopniu wspierać. A jeżeli mamy taką sytuację, że robimy coś wbrew sobie, robimy tylko po to, żeby tą osobę zadowolić, to niestety później bardzo często źle to się kończy, dlatego, że jeżeli zadowalasz ludzi, i tak właśnie między innymi działa miły facet, jeżeli zadowalasz ludzi swoim kosztem cały czas, to życie po prostu się później staje naprzeciwko ciebie. Później życie niestety, ale nie układa się tak, jakbyś chciał, dlatego, że robisz coś wbrew sobie. Dlatego, jeżeli masz taką sytuację, jak właśnie osoba, która napisała tu do mnie wiadomość prywatną, pamiętaj, Najpierw zakładasz, to już mówiłem w ostatnim filmie, najpierw zakładasz maskę, tak jak mówią w samolocie, sobie, a później pomagasz innym ludziom. Nie robisz tego odwrotnie. Dlatego, że jeżeli będziesz cały czas pomagał innym ludziom, zadowalał ludzi, będziesz tak zwanym zadowalaczem, to później ludzie się na ciebie wypną, a ty zostaniesz z ręką w nocniku. Dlatego i tu mogą być słowa, bo często padają słowa, że kiedy dbasz o siebie, stawiasz się na pierwszym miejscu, jesteś egoistą. Jest to bzdura. Teraz ci powiem, na czym polega egoizm. Egoizm polega na tym, że wymagamy od drugiej osoby, aby robiła tak, jak my tego chcemy. Czyli wywieramy na niej presję. To jest egoizm. Bo w tym momencie nie myślimy w ogóle, myślimy tylko o sobie. Nie myślimy w ogóle o tej drugiej osobie. A jeżeli ty masz pewne potrzeby, masz pewne plany, masz coś, co chcesz zrealizować i mimo tego nie robisz, bo ta druga osoba po prostu wywiera presję na ciebie, albo ty się boisz, że ta osoba cię zostawi, ta osoba cię, można powiedzieć, oleje. No i robisz wszystko wbrew sobie, to nie dziw się później, że odczuwasz pustkę. Tak to wygląda. Dlatego, tak jak powiedziałem, najpierw zakładamy maskę sobie, później zakładamy maskę innym ludziom, jeżeli mamy taką możliwość. No i oczywiście, jeżeli ten filmik Wam się spodobał, to zapraszam Was również na kanał Niemiły Facet, bo tam na kanale mówię więcej o takich sprawach. Jeżeli teraz, bo już niedługo, za półtorej miesiąca, będzie nowy rok, będziemy się chcieli odchudzić. Będziemy chcieli oczywiście znaleźć jakiś sposób, aby się dobrze czuć w swoim ciele. No to zapraszam Cię do mojego produktu, do książki Jak schudnąć i zachować zdrową sylwetkę na całe życie. Jeżeli oglądasz to z TikToka, to link do zakupu jest u góry, w komentarzu. A jeżeli oglądasz ten film z kanału Niemiły Facet, no to w pierwszym komentarzu pod spodem tego filmu jest link do książki w wersji e-booka, audiobooka oraz wersji książkowej. Na TikToku jest tylko wersja e-booka oraz audiobooka. No i oczywiście pokaż ten film ludziom, którzy... Pokaż ten film. Może masz znajomego, który ma taką sytuację, że jest w trudnej sytuacji, ale nie wie, co ma zrobić. Pokaż mu. Może ten film go obudzi. Może ten film pokaże mu pewne rzeczy, których obecnie nie widzi. Skomentuj ten film, prześlij go dalej i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiam.